Czy pamiętacie tą wczorajszą piękną złotą jesień, którą Wam pokazywałam? Właśnie Ignacy idzie do szkoły, zobaczcie, jak jest. Z parasolką, ja również, ale mnie nie widać. Leje deszcz. Leje, szaro, buro i ponuro. Czwartek. No, tak się zaczyna pięknie dzień i cały dzień ma taka pogoda być. A my planowałyśmy z Łucją tyle dzisiaj zabaw na dworze.
Dzisiaj ciche cardio, czyli nie będzie wyskoków, więc ten trening jest trochę bezpieczniejszy dla kolan i też dla osób z dużą nadwagą. Zaczynamy.
Hej, witajcie, dopiero się Wam pokazuję. Może światło tu nie jest za piękne, ja jestem po treningu, dlatego jeszcze bez makijażu i czekam, aż mi trochę włosy podeschną. Nie był to aż tak intensywny trening, żebym musiała, wiecie, myć głowę. Wczoraj myłam ich, wolałabym dzisiaj tego uniknąć. Chciałabym się uczesać i pomalować, ale chciałam Wam pokazać sweterek, który ostatnio Wam pokazywałam, właśnie ten z Urbexu. Bardzo uroczy, czyż nie? Bardzo fajnie wygląda. Właśnie ja mam dzisiaj go do leginsów założonego. Jest dosyć obszerny, dosyć spory, ale przez to taki komfortowy. Mamy tą koszulę taką, która tutaj wystaje, znaczy w tym sweterku ona jest. I dodaje takiego, uważam, uroku. Bardzo mi się podoba i ładnie się pospierały wszystkie rzeczy, mimo że z nimi nic wielkiego się nie działo. Słuchajcie, ja piję kawę, zrobiłam już zupkę jarzynową i w planie mam dzisiaj robienie kopytek. Taki jest na dzisiaj plan, dlatego zupa jarzynowa to jest tylko taki dodatek, bo u mnie dzieci nie za bardzo się cieszą, jak jest tylko zupa jarzynowa. Jak jest jeszcze coś dodatkowo, no to spoko, ale nie tylko zupa. Czekajcie. Czemu ja Was tak nisko trzymałam? O, może teraz by było lepiej widać ten sweter. A już zresztą widzieliście, ile razy będę pokazywać. Dobra, ale co chciałam powiedzieć jeszcze poza tym. Zaprowadziłam synka do szkoły, lał deszcz, jak nie wiem, dlatego postanowiłam wcześniej zrobić trening. Mam ochotę dzisiaj pobawić się trochę włosami, później po prostu parasolkę wezmę. Może sobie lekko podkręcę, pospinam, pomaluję się. Przyszła wczoraj do mnie paczka z kosmetykami z YUMI i tak bardzo chciałam nagrać unboxing, że w ogóle jej nie otwierałam, więc później usiądziemy, otworzę paczkę razem z Wami. No i co? I taki to będzie nie za długi vlog, dlatego że mamy godzinę 10:07 dokładnie. 7, tak? Tak, ja jestem skrupulatna. A ja dzisiaj na 13:30 idę do pracy. Mamo! No właśnie, jeszcze mam córeczkę w domu. Dobra, ja uciekam do dziecka, a my widzimy się później. Standardowy mój tekst.
Koniec.
Pięknie czytasz, Łucja. Przeczytasz jeszcze kawałek?
Nie, ja czytam tekstem.
Dobrze. Mhm.
Ja 100 minut,
Inu, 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 un. Szybka jesteś, ale to chyba nie po polsku czytasz. W ogóle outfit mojej córki jest wybrany całkowicie przez nią. Spodenki letnie w kwiaty, bluzeczka z króliczkiem i skarpety ze sky aż podciągnięte pod kolana, więc to jest i podrapany nos. Cała Łucja, a była w pięknej sukience dzisiaj rano. No życie, poszła się przebrała. Pięknie.
Koniec.
No cudownie przeczytałaś. A czemu rozebrałaś tego biednego misia?
A to lasa.
No jest na golasa, a gdzie jego sukienka?
Nie wiem.
Mhm. Tam, gdzie twoja.
Mamo, a malujesz moje serduszka?
Namalować ci serduszka?
Tak.
Co to?
A malujesz to?
Jeszcze jedno serduszko namalować?
Tak, mamo.
Gdzie?
Tu.
Dobra. Jakiego koloru?
Tu, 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 tu.
Dobrze, a jaki kolor? Wybierz kolor.
Ten, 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 ten.
Mhm. Daj myszko. Okej, takie. Dobra, malujemy serduszka. Słuchajcie, a wystarczy się umalować i uczesać po prostu. I to jest naprawdę na mega delikatny makijaż, żeby się czuć po prostu super. Założyłam sobie jeszcze kolczyki i taka jestem dzisiaj po domowo, luźny sweterek, leginsy, ale też umalowana i uczesana. A taką siebie lubię najbardziej. Naprawdę najbardziej. Ja nie mam nic przeciwko chodzeniu bez makijażu. Jak najbardziej siebie akceptuję bez makijażu, ale lubię się, to mnie tak podbudowuje, podnosi i więcej po prostu mam energii i ochoty na działanie. I to mówię o wszystkim po prostu, o pracy, o gotowaniu, o sprzątaniu. Naprawdę człowiek się czuje znacznie lepiej, kobieta. Więc tak, ja już jestem odszykowana, zaraz siadamy i robimy unboxing. Zapraszam. Dobra, kochani, usiadłam na tle, myślałam, że tutaj światło będzie lepsze, po prostu siedzę przy mojej toaletce. Nagrywałam tutaj film, dlatego już na tym tle nagramy. To trochę wygląda, jakbym tematyczny film nagrywała. No ale zrobimy ten unboxing. Słuchajcie, tak wygląda paczka, jest tak piękna. Szkoda było mi rozpakowywać, ale teraz widzę, że chyba ten kartonik da się ściągnąć bez żadnego cięcia. Zaraz sprawdzę, czy mi się to uda. Poczekajcie. Uda się. Dobra, mam przed sobą kosmetyki firmy YUMI i od razu Was chciałam zachęcić, że jeżeli oglądacie ten film, to jeszcze zdążycie, bo od 2 do 7 można je dostać w promocji w sklepach, drogeriach, w drogeriach Hebe. Stop, stop, stop. Linki macie w opisie, więc od razu Was odsyłam, a ja tutaj, o, żeby nie poniszczyć, otworzę pudełko i pokażę, co sobie wybrałam. Słuchajcie, mnie od razu firma zachwyciła tym, że tutaj jest aloes w tych kosmetykach w stężeniu 99%, no co jest, uważam, fenomenalne. Zobaczcie, jak jest zapakowana przepięknie paczka. I ja wyciągnę, pokażę Wam, co sobie wybrałam. W ogóle co chciałam powiedzieć, no to tak, przede wszystkim w większości kosmetyków jest 97% składników pochodzenia naturalnego, co myślę, że jest na mega fajne. No i tutaj zapachy, to na pewno mnie urzekło już jak o nich czytałam, bo mamy tam i oczywiście aloes, ale i ananas, i arbuz, to są dla mnie ukochane w ogóle owoce. I tak troszkę się na tym skupiałam. No i ogórek. Ja bardzo lubię kosmetyki pachnące ogórkiem i tutaj też takie coś się znajdzie. Dobra, więc pierwsza rzecz to jest aloesowy żel pod prysznic i tu jest właśnie arbuz, intensywne nawilżenie i odświeżenie, ponad 97% składników pochodzenia naturalnego, właśnie o tym Wam mówiłam. Patrzcie na to opakowanie. No i co przede wszystkim w ogóle chciałam Wam powiedzieć, bo poza tym, że wyglądają one pięknie i są super ekstra składem, to ceny mają bombowe, bo to nie sztuka moim zdaniem zrobić kosmetyk, który będzie naturalny i ogólnie dostępny, bo tak jak mówię, właśnie teraz w Hebe dostaniecie, ale dla mnie to sztuka, żeby Ten z kosmetyku. Zjadłabym. Arbuz 100%. Słuchajcie, to jest w ogóle żel. Ja sobie na rękę wycisnęłam, ale nieważne. Dla mnie w ogóle cena gra bardzo dużą rolę i moim zdaniem kosmetyki, które są naturalne i niedrogie, to tym bardziej są godne uwagi. No pachnie w 100% jak arbuz, naprawdę jak arbuz. Ja bardzo lubię w ogóle aloesowe kosmetyki. Często używam aloes jako podkład do włosów, do nawilżenia, właśnie na różne obtarcia i tak dalej. A tu mamy właśnie stężenie jego 99%, co jest świetne, więc dobra. Żel arbuzowy. Wybrałam sobie koktajl micelarny do demakijażu, nawilżenie i równowaga, demakijaż oczu, ust. I ja sobie właśnie ten wybrałam szpinak i ogórek, bo ja bardzo lubię ogórek w kosmetykach, bo on nie dość, że tak właśnie odświeża, rozjaśnia i tu jest właśnie co fajne w tym kosmetyku z dodatkiem ogórka, to to, że one w ogóle wszystkie te kosmetyki mają za zadanie nawilżać, no bo aloes ma to właśnie zadanie, ale tutaj, żebym, poczekajcie, żebym ładnych słów użyła. Ściągnięcia dodatkowo od... Właśnie. Niweluje uczucie ściągnięcia i dodatkowo odżywia skórę. Dla mnie to jest mega ważne, bo ja po umyciu twarzy żelem czy pianką bardzo często mam właśnie taką ściągniętą twarz. Ja mam twarz w ogóle mieszaną w kierunku wrażliwej, więc bardzo się cieszę, już się nie mogę doczekać, jak zacznę stosować te produkty. I wybrałam sobie tonik, no bo mamy coś do zmycia makijażu. Poczekajcie, może po kolei pokażę. Poczekajcie, poczekajcie. Dobra, mamy coś, powyciągałam, żeby tak po kolei pokazywać. Mamy coś do zmycia makijażu, no i mamy tonik, który jest mega ważny. I tutaj jest tonik nawilżenie i rozjaśnienie. Specjalnie taki brałam, bardzo lubię, kiedy kosmetyki mają witaminę C, a tutaj to mamy. I mamy tutaj 10% glukonolakton, witaminę C, aloes, morele i cytrynę. W 100% wegański, 98% składników pochodzenia naturalnego. Popatrzcie, jak pięknie wyglądają. Dla mnie w ogóle taki zestaw mógłby być zestawem prezentowym i ja bym na pewno się nie pogniewała, a nawet bym się ucieszyła. No i tak jak wzięłam sobie żel, tak samo wzięłam sobie balsam i tym powinnam rękę posmarować, nie żelem. I mamy tutaj balsam do ciała właśnie intensywnie nawilżający i odświeżający o zapachu arbuza. Ja już się nie mogę doczekać i mimo, że arbuz, no arbuz, arbuz. Zero ściemy, zero chemicznych zapachów, to jest naprawdę natura i czuć tą naturę. No i teraz słuchajcie, dla mnie najbardziej się cieszę z tych dwóch produktów. Krem sorbet do twarzy, rozjaśnienie i nawilżenie, a tu mamy krem do twarzy, nawilżenie i równowaga. Ja brałam je z myślą o tym, że będę stosowała dzień-noc, kiedy tylko wykończę moje kremy, zaczynam właśnie od tych. I tu mamy witaminę C, aloes, morele i cytrynę, natomiast tutaj mamy niacynamid, aloes, szpinak i ogórek. No i Przepraszam. Jak dobrze, że te opakowania są mega trwałe. Akurat sprawdziłam. Mamy tutaj rozświetlenie i nawilżenie dla skóry Twojej twarzy. Witaminę C, ale to już czytałam. Przywraca blask skórze, nawilżając i chroniąc skórę przed czynnikami zewnętrznymi. Redukuje przebarwienia, co dla mnie jest mega ważne. Wyrównuje koloryt skóry genialnie. Zwiększa elastyczność skóry i chroni przed szkodliwym wpływem środowiska. Świetnie. Natomiast ten krem, który wybrałam, to jest właśnie krem coś dla mnie. Ja często szukam takich kremów i trafić na nie nie mogę już z naturalnym składem bomba. Dlatego, że jest to krem, który nawilża i walczy z niedoskonałościami skóry. Wiecie, że bardzo często osoby, które mają problemy z jakimiś właśnie wypryskami, mają problem z dobraniem kremu, bo albo mocno nawilża i przez to mamy większe te wypryski, albo właśnie stosujemy coś na trądzik, co mocno wysusza. Tu mamy dwa w jednym, czyli działamy przeciwtrądzikowo, przeciw tym niedoskonałościom, a dodatkowo skórę nawilżamy. I tak właśnie powinno się działać. Jestem ciekawa, jak on działać będzie. Kompleksowe połączenie niacynamidu, aloesu i kompleksu olejów z oliwek, konopnego i tamanu łagodzi zmiany skórne i przeciwdziała powstawaniu kolejnych. I to jest genialne! Już się nie mogę doczekać, po prostu sprawdzę tylko, czy nic się tutaj nie ukryło, bo ja już nie pamiętałam, co zamawiałam. A zobaczcie, jaki tutaj piękny zestaw prezentowy. Dobra, ja przypominam, żeby nie było, że macie od 2 do 7 dostępne kosmetyki w promocji w Hebe z okazji Black Week, więc korzystajcie. A w ogóle jeszcze co zapomniałam, bardzo chciałam o tym wspomnieć, czego nie wiedziałam i dopiero przeczytałam. YUMI, marka, czyli nazwa tej marki, w kulturze wschodu oznacza piękno. A yummy w kulturze zachodu oznacza coś pysznego. No i to jest faktycznie połączenie two in one, dwa w jednym. No, jestem ogromnie ciekawa, jak to działać będzie. Ja Wam oczywiście będę dawać znać w kolejnych vlogach. Niech tylko pokończę moje kosmetyki, chociaż to już sobie stawiam, już zaczynam stosować. Na kremy czekają na wykończenie i kolejne będą te. Super! Linki w opisie. Córeczka już idzie, więc widzimy się za jakąś chwilę. No dobrze, moi najdrożsi, słuchajcie, jest wieczór. Czas w pracy na szczęście zleciał od tak. Bardzo przyjemnie. Zmontowałam w pracy dla Was film i nawet było całkiem, całkiem fajnie, więc no nie ma na co narzekać, ale przyszłam do domu już zmęczona. Wiecie, jak to jest, dzieci, obowiązki, dom i tak dalej, <clears throat> a potem jeszcze praca. No i właśnie jest jak jest, tak naprawdę już jest godzina 19:30 albo dopiero jest godzina 19:30, ja już jestem w piżamie, wykąpana, zrobiłam sobie maseczkę i bo mam troszkę właśnie przesuszoną twarz, powiem Wam, aż mi tutaj takie czerwone te się porobiły, tu, tu i tu i tu, więc nie wiem, te, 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 pięknie to wytłumaczyłam. Więc tak naprawdę ja już będę się z Wami żegnać, żeby nabrać siły na następne vlogowanie, na kolejne filmy.
Mam nadzieję, że jesteście usatysfakcjonowani, że troszkę tych filmów w tym tygodniu się pojawiło, bo ja jestem mega szczęśliwa, że mi się to udało, że miałam na to ochotę i się zmobilizowałam i to nagrałam. Nie tylko miałam ochotę i na tym poprzestałam. Więc no to tyle, co chciałam Wam powiedzieć. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!